Witam Państwa w piątek 4 października. Nie tylko przemysł w Stanach Zjednoczonych, ale i też sektor usług zaskakuje negatywnie. Wczoraj poznaliśmy dane dotyczące ISM dla usług i były to najgorsze dane od ostatnich 3 lat. Rynki spodziewały się poziomu 55,1, natomiast dane wyszły na poziomie 52,6 i to automatycznie osłabiło amerykańskiego dolara, więc na rynku walutowym, na wszystkich parach walutowych powiązanych z amerykańskim dolarem można było zaobserwować ruch osłabiający amerykańskiego dolara. Na metalach, na złocie, na srebrze oczywiście zaobserwowaliśmy wzrosty, natomiast jeżeli chodzi o zachowanie na indeksach w Stanach Zjednoczonych, oczywiście pierwsza reakcja była reakcją spadkową, natomiast w dalszej części dnia zaobserwowaliśmy korektę wzrostową. Prawdopodobnie ta korekta wzrostowa była spowodowana tym, że inwestorzy z ostatnich kilku dni, wydaje mi się, że po części zredukowali swoje shorty, ponieważ wiecznie shortów w tak zmieniających się warunkach rynkowych moim zdaniem nie ma sensu trzymać. I też drugi powód jest taki, że moim zdaniem inwestorzy w Stanach Zjednoczonych przypomnieli sobie o tym, że jeżeli będą gorsze dane w Stanach Zjednoczonych, to automatycznie rezerwa federalna będzie zwiększała dodruk, bo tutaj cały czas przypominam, od 16 września nieoficjalnie rezerwa federalna codziennie skupuje w ramach tak zwanych transakcji repo, czy to obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych, czy też inne instrumenty, przykładowo zabezpieczeniem mogą być na przykład hipoteki w Stanach Zjednoczonych. Te kwoty, które Fed skupuje codziennie, nie są już tak duże, jak miało to miejsce na początku tego skupu. Na początku zaczęliśmy od około 30 miliardów dolarów, w szczycie to były zakupy w okolicy 75 miliardów, teraz są w okolicy 40 miliardów. Natomiast cały czas trzeba pamiętać, że to są kwoty wyrażone nie w milionach, ale w miliardach i chociażby taki dwudniowy skup różnego rodzaju aktywów przez Rezerwę Federalną jest odpowiednikiem całego rocznego PKB Polski, więc to są naprawdę gigantyczne kwoty, a to moim zdaniem jest tylko oznaka tego, że w Stanach Zjednoczonych sektor międzybankowy ma duże problemy z płynnością. No i tak jak od kilku tygodni wspominam, to zazwyczaj jest oznaka tego, że może pojawić się kryzys na świecie. Oczywiście, jeżeli na to wszystko pozwolą banki centralne, ponieważ jeżeli banki centralne zaczną skupować w nieograniczonych ilościach różnego rodzaju aktywa, to prawdopodobnie to cały czas będzie wydłużało to, co jest tak naprawdę nieuniknione, czyli kolejny krach na rynkach finansowych. Więc tyle, jeżeli chodzi o taki bieżący sentyment rynkowy. Dzisiaj mamy pierwszy piątek miesiąca, czyli tradycyjnie o godzinie 14:30 poznamy słynne payrolle w Stanach Zjednoczonych. Natomiast one słynne były kilka lat temu, ponieważ kilka lat temu zmienność chociażby na eurodolarze oscylowała w okolicy nawet 200-300 pipsów. Teraz ta bieżąca zmienność jest w okolicy 40, czasami nawet 30 pipsów, więc rynki aż tak bardzo się nie ekscytują tymi danymi, jak to miało miejsce kiedyś. Również jeżeli chodzi o dzisiejsze dane, ja bardziej bym zwracał uwagę na średnie zarobki Amerykanów, ponieważ wydaje mi się, że te dane będą ciekawsze. Warto też zwrócić uwagę na poziom bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. Ono jest w okolicy 3,7%, więc jeżeli bezrobocie skoczy do poziomu 3 i załóżmy 0,9%, to może być kolejny argument do wyprzedaży na amerykańskim dolarze. Natomiast dzisiaj payrolle może przyćmić nie kto inny jak Jerome Powell, który dzisiaj będzie miał swoje wystąpienie o godzinie 20 w Waszyngtonie i na tym spotkaniu oczywiście warto zwrócić uwagę, w jaki sposób Powell będzie się odnosił do ostatnich działań Rezerwy Federalnej. Jak na razie bankierzy centralni jakoś tak bezpośrednio się nie wypowiadali na temat działań Fedu, natomiast jeżeli tutaj padną jakiekolwiek konkretne wypowiedzi odnoszące się do ostatnich działań Fedu, jeżeli Powell potwierdzi to, że system finansowy ma jakieś problemy i rezerwa federalna ewentualnie będzie rozważać dalsze obniżki stóp procentowych, to moim zdaniem może być sygnał dla rynków do tego, żeby w najbliższych nawet tygodniach czy miesiącach pojawił się silniejszy trend. Więc na to wystąpienie na pewno bym zwrócił uwagę, natomiast później po wystąpieniu Powella kolejnych trzech członków Rezerwy Federalnej będzie przemawiało, to będzie odpowiednio godzina 20:10, 21:45 oraz 22, więc to są zazwyczaj takie godziny, gdzie jest dużo mniejsza płynność na rynku, więc to wiąże się z tym oczywiście, że może pojawić się większa zmienność. No jeżeli te wypowiedzi będą dość istotne dla rynków, to prawdopodobnie na niektórych instrumentach w poniedziałek możemy się otworzyć z lukami, czy to wzrostowymi, czy spadkowymi, więc ja raczej bym nie pozostawiał pozycji do końca tego, do przyszłego tygodnia. No i też ze względu na piątek, ja zawsze w piątki ostrzegam przed tym, że najczęściej w piątki pojawiają się niespodziewane komentarze dotyczące wojen handlowych po stronie albo Stanów Zjednoczonych, albo Chin, więc tutaj to jest dzisiejszy dzień, no można powiedzieć, że jest takim potrójnym ryzykiem w pierwszej kolejności payrolle, później wypowiedź Powella i pozostałych członków oraz temat wojen handlowych. Więc to są takie bieżące informacje, natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, Wczoraj wspominałem o poziomie 98,98. Poniżej tego poziomu zakładałem, że może pojawić się ewentualne fałszywe wybicie z tego poziomu. Poniżej tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa, natomiast później ze względu na to, że w Stanach Zjednoczonych poznaliśmy dużo gorsze dane fundamentalne, to pojawił się dość agresywny, silniejszy ruch spadkowy. Natomiast indeks dolara zatrzymał się w okolicy wcześniejszej, mniejszej konsolidacji. Z tego poziomu pojawiła się korekta wzrostowa i cały ten ruch spadkowy został odrobiony, więc z mojego punktu widzenia to jest takie klasyczne zachowanie ceny, gdzie pod wpływem danych fundamentalnych pojawia się silniejszy ruch wzrostowy, a później ze względu na redukcję pozycji dochodzi do korekty. No i tak się przedstawia zachowanie indeksu dolara, jeżeli chodzi o dzień wczorajszy. Dzisiaj wydaje mi się, że do godziny 14:30 raczej nic szczególnego nie powinno się wydarzyć, więc zakładam, że powinniśmy się poruszać mniej więcej w konsolidacji pomiędzy poziomem 98,80 a 98,98. Dopiero wydaje mi się, że po payrollach w Stanach Zjednoczonych będzie można lepiej ocenić bieżące warunki, czy załóżmy zajmować pozycje na wzrosty, czy na spadki, załóżmy na eurodolarze. Natomiast to, co nas powinno głównie interesować, to jak najbardziej element zaskoczenia, czyli jeżeli dane będą wyraźnie odbiegały od oczekiwań rynkowych, to wtedy powinna pojawić się większa zmienność. Natomiast jeżeli te dane nie będą znacznie odbiegały od oczekiwań rynkowych, to raczej powinniśmy zaobserwować zarówno ruchy wzrostowe i spadkowe na eurodolarze. Natomiast jeżeli chodzi o takie kluczowe poziomy, na pewno dzisiaj bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 98,98 i poniżej ostatnich minimów, poniżej poziomu 98,80. Te poziomy najbardziej mnie osobiście będą interesowane, ewentualnie gdy pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, spadkowy na indeksie dolara, moim zdaniem kolejnym celem może być poziom 98,56. Natomiast jeżeli dojdzie do bardzo silnego, agresywnego ruchu spadkowego i przy tym ruchu będzie towarzyszył, załóżmy w międzyczasie będzie wymawiał się Powell, który stwierdzi, że rezerwa federalna musi zwiększyć swoją aktywność w skupu aktywów, to moim zdaniem ten poziom zostanie mocniej, agresywniej przebity i wtedy wydaje mi się, że warto zerknąć sobie na wyższy interwał na indeksie dolara i wtedy prawdopodobnie kolejnym celem może być poziom w okolicy 98,37, więc na te poziomy ja osobiście bym dzisiaj zwrócił uwagę. Jeżeli chodzi o sytuację na eurodolarze oczywiście pierwszy ruch w reakcji na gorsze dane fundamentalne to był oczywiście ruch wzrostowy. Euro-dolar zatrzymał się w okolicy wcześniejszej konsolidacji, która utworzyła się 25 września. No i cały ten ruch wzrostowy jak na razie został skorygowany. Jak na razie jesteśmy w okolicy wsparcia. Tym wsparciem oczywiście jest poziom 1,0963, więc to są takie klasyczne zachowania ceny, więc nie zawsze jest tak, że musimy się posiłkować nie wiadomo jakimi wskaźnikami, nie wiadomo skąd i w jaki sposób załóżmy pozyskiwać wolumen, bo niektórzy też są takiego zdania, że lubią doszukiwać, wyszukiwać różnego rodzaju wolumenu na rynku walutowym, a to jest po prostu niemożliwe, chyba że ewentualnie możemy posiłkować się kontraktami na giełdach, załóżmy w Chicago. To jest ewentualne rozwiązanie, ale to też będzie w jakimś stopniu jakiś wycinek tego rynku. Natomiast jak dochodzi do odwrócenia ruchu spadkowego, to często właśnie ostatnie szczyty są bronione przez rynki. Tutaj część inwestorów cały czas może dokładać kolejnych pozycji. No i tego typu warunki są tak naprawdę najlepsze do day tradingu, do zajmowania pozycji. Więc przed payrollami oczywiście moje podejście będzie neutralne. Wszystko moim zdaniem rozegra się po godzinie 14:30. W pierwszej kolejności dzisiaj na pewno zwrócę uwagę na wczorajsze minimum w okolicy poziomu 1,0950. No i również ostatnie, wczorajsze takie wyraźniejsze minima okolice 1,0940, bądź też strefa w okolicy 1,0930, więc te poziomy moim zdaniem mogą odgrywać dzisiaj ważną rolę, natomiast jeżeli indeks dolara dzisiaj wyraźnie zacznie tracić na wartości, to prawdopodobnie kolejne cele na euro-dolarze to mogą być poziomy odpowiednio 1,1020, 1,1040, czyli to są te same poziomy, o których wspominałem wczoraj. Jeżeli chodzi o funta, na funcie wczoraj również pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Pierwszy cel, poziom 1,2381, o którym wspominałem, został zrealizowany. Z tego poziomu pojawiła się niewielka korekta. Później zatrzymaliśmy się w strefie delikatnie powyżej okrągłego poziomu 1,2410. No i podobnie jak na eurodolarze, ten cały silny ruch wzrostowy został skorygowany. Wróciliśmy do wcześniejszych dziennych szczytów i z tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa. Więc dzisiaj moim zdaniem na pewno warto zwracać uwagę jeszcze raz na poziom 1,2320 bądź poniżej tego poziomu. Ewentualnie takim ciekawszym poziomem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy okrągłego poziomu 1,23. Natomiast od góry oczywiście kluczowym pierwszym poziomem może być poziom powyżej dziennych szczytów. Warto zwracać uwagę, jak w okolicy tego poziomu może zachować się funt brytyjski. Jeżeli chodzi o sytuację na USDCADzie. USDcad w ostatnich dniach wyraźnie spowolnił. Wczoraj powiem szczerze, że liczyłem na dużo większą korektę niż ta korekta, która wczoraj pojawiła się po danych ze Stanów Zjednoczonych. Głównie ze względu na to, że amerykański dolar tracił na wartości, indeksy w Stanach Zjednoczonych wczoraj po danych głównie zyskiwały, więc ja spodziewałem się większej korekty. Ta korekta nie była zbyt duża, natomiast USDcad zatrzymał się w okolicy dziennych minimum, więc o tych poziomach ja zawsze wspominam, więc jak na razie przed danymi fundamentalnymi wydaje mi się, że należy pozostać neutralnym. Natomiast jeżeli na indeksach w Stanach Zjednoczonych pojawią się dużo silniejsze wzrosty i w tym samym czasie amerykański dolar będzie tracił na wartości, to wydaje mi się, że jest szansa na wybicie z tej konsolidacji. No i kolejne targety to mogą być odpowiednio poziomy 1,3307 i 1,3290, więc to są te same poziomy, o których wspominałem. Ewentualnie przy bardzo silnym ruchu spadkowym, bądź też oczywiście na indeksie dolara, kolejny cel to może być poziom 1,3253. Więc jak na razie powiem szczerze, że technicznie ciężko wyznaczać poziomy, bardziej trzeba się skupiać na tym, jak będzie się zachował indeks dolara, ropa oraz indeksy w Stanach Zjednoczonych. A propos indeksów, wczoraj oczywiście wybiliśmy poziom 2886, kolejne minimum nie zostało wybite, poziom poniżej 2850 punktów. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą reakcję na S&P 500, warto sobie to prześledzić na niższym interwale. Pierwszy ruch spadkowy z godziny 16 to jest ta duża świeczka, kolejna świeczka, później rynki miały problem z wybiciem kolejnych poziomów, doszło do silnej korekty, przetestowaliśmy wcześniejsze dzienne minima, pojawiła się niewielka korekta. No i zazwyczaj przy takim zachowaniu ceny, jeżeli po korekcie wzrostowej kolejna korekta jest niezbyt duża i później pojawia się silny, agresywny ruch paraboliczny, no to naturalnym będzie to, żeby pierwszy cel, który zostanie zrealizowany przez rynek, to będą okolice wcześniejszych dziennych szczytów, więc ja zawsze zwracam uwagę na ten schemat zachowania ceny. No i po tym silniejszym ruchu wzrostowym mieliśmy dalej kontynuację wzrostów i podobnie jak na innych instrumentach zatrzymaliśmy się w okolicy wcześniejszej konsolidacji, czyli ten cały silny ruch spadkowy został już odrobiony przez rynek, więc to jest, można powiedzieć, identyczne zachowanie ceny do zachowania ceny na euro-dolarze, na funcie, więc to są głównie te schematy, na których ja bazuję cały czas i tutaj to jest tak naprawdę, no to nie jest jakaś czarna magia, fizyka kwantowa, to jest po prostu cały czas zwracanie uwagi na te same zachowania ceny. Więc jak na razie ja osobiście dzisiaj bym zwracał uwagę na konsolidację, która utworzyła się w dniu wczorajszym, więc jeżeli dojdzie do korekty, na pewno zwrócę uwagę na tą konsolidację. Natomiast przy ewentualnych wzrostach wydaje mi się, że kolejnym ewentualnym celem na S&P 500 może być poziom w okolicy 2940 punktów. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, wczoraj mieliśmy święto, dzisiaj natomiast otworzyliśmy się z niewielką luką wzrostową, natomiast ta luka już została domknięta, więc wydaje mi się, że jak na razie powinniśmy się konsolidować w okolicy poziomu 11 920 bądź okolice przedwczorajszych minimów. Też ewentualnie bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 11 884 punktów. Natomiast dzisiaj, załóżmy, handlując na DAX-ie, głównie bym się posiłkował tym, co będzie się działo w Stanach Zjednoczonych, ponieważ jeżeli tam naprawdę pojawią się silniejsze ruchy wzrostowe, to wydaje mi się, że też byłaby duża szansa na to, żeby również na DAX-ie pojawiły się wzrosty. Jeżeli chodzi o dolar jena, wczoraj mieliśmy bardzo zbliżone zachowanie do tego, co się działo na S&P 500, czyli pierwsza reakcja to była reakcja spadkowa, później ten silny ruch spadkowy został odrobiony przez rynek, natomiast tutaj na dolar jenie nie pojawiły się silniejsze ruchy wzrostowe, zatrzymaliśmy się cały czas w okolicy poziomu 106,96 i jak na razie mamy kontynuację spadków. Warto na dolar jena sobie zerknąć też na wyższy interwał. Wydaje mi się, że jeżeli miałoby dojść do silniejszych spadków, to kolejnym celem może być poziom 106,07. Natomiast jeżeli ktoś, załóżmy, będzie chciał dzisiaj handlować na payrollach, to właśnie dolar jen moim zdaniem jest taką najlepszą parą walutową do tego, żeby zajmować pozycję. Jeżeli chodzi o metale, na metalach od początku tego tygodnia ze względu na gorsze dane fundamentalne cały czas mamy do czynienia z silnym ruchem wzrostowym. To też jest po części spowodowane tym, że amerykański dolar traci na wartości. No i tak jak od początku tego komentarza powtarzam o podobnym zachowaniu ceny, również na złocie mamy podobne zachowanie ceny, czyli mamy agresywny ruch wzrostowy, cofnięcie się do okolicy wcześniejszych szczytów, bądź też do początku konsolidacji. Tutaj akurat się nie cofnęliśmy. Mamy kontynuację ruchu wzrostowego, konsolidacja, znowu wybicie, cofnięcie się w okolicy wcześniejszych szczytów, delikatna reakcja, więc te schematy jak najbardziej są z mojego punktu widzenia zrozumiałe. Jeżeli dzisiaj znowu poznamy gorsze dane z gospodarki amerykańskiej, to moim zdaniem kolejnym celem na złocie może być poziom 1525, natomiast przy ewentualnym jakimkolwiek zaskoczeniu dzisiaj, które mogłoby wpłynąć na siłę amerykańskiego dolara, to być może na złocie znajdziemy się w okolicy poziomu 1484.
Również zerkniemy sobie na srebro, ponieważ ostatnio nie analizowałem srebra. Natomiast na srebrze również mamy podobne zachowanie, z tym, że na przykład wczorajsze wzrosty na srebrze nie były już tak duże jak na złocie, więc przy ewentualnej korekcie ja osobiście bym zwrócił uwagę na strefę pomiędzy 17,31 a 17,17, więc ta strefa może być kluczowa. Natomiast przy ewentualnych wzrostach pierwszy cel to może być poziom 18,03, a kolejny 18,40. No i na koniec jeszcze sobie zerkniemy na ropę. Na ropie wczoraj zaobserwowaliśmy dość dobrą korelację z indeksami w Stanach Zjednoczonych, czyli pierwszy ruch to był ruch spadkowy, natomiast później było odreagowanie, czyli to jest dobry przykład do tego, że w dalszej części dnia zaobserwowaliśmy ucieczkę kapitału do ryzykownych aktywów, więc jeżeli dzisiaj na indeksach w Stanach Zjednoczonych zaobserwujemy wzrosty, to prawdopodobnie najbliższy poziom 52,98 zostanie wybity. No i kolejnym celem może być konsolidacja, o której wczoraj wspominałem, czyli okolica poziomu 53,50. Więc podsumowując, dzisiejszy dzień wydaje mi się, że może być bardzo ciekawym dniem, ponieważ będzie dużo zarówno danych fundamentalnych, jak i też wypowiedzi, więc praktycznie do 22 może pojawić się duża, niespodziewana zmienność. Jeżeli ktoś oczywiście nie jest gotowy na taką zmienność, to powinien albo ograniczyć wielkość transakcji, albo załóżmy wykorzystać tą zmienność do szlifowania swoich umiejętności, nawet na rachunku demo. Więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę i do usłyszenia do poniedziałku.